Znacie Dextera? No raczej zakładam, że znacie. A jeśli tak, to czy macie jakieś swoje ulubione sezony albo wręcz seriale o Dexterze? Z okazji nadchodzącej 12 września polskiej premiery w SkyShowtime najnowszej odsłony Dexterowego uniwersum, czyli Dexter Zmartwychwstanie, postanowiliśmy przyjrzeć się dotychczasowym produkcjom opowiadającym o losach tego najsłynniejszego fikcyjnego amerykańskiego seryjnego mordercy, prześledzić ich historię, a także wybrać tą naszym zdaniem najlepszą, a może nawet bardziej po prostu ułożyć je sobie w kolejności od naszym zdaniem najsłabszej do najlepszej. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie do wspólnej zabawy, a także do dyskusji w komentarzach. My mamy oczywiście naszą własną listę taką top Dexterów, a także wyniki sondy, którą przeprowadziliśmy niedawno na naszym Instagramie i która troszeczkę się różni od naszego autorskiego wyboru. Zanim jednak przejdziemy do oceniania, to przyjrzyjmy się, z czego w ogóle będziemy wybierać, bo uniwersum Dextera nam ostatnio urosło aż do 4 produkcji i każda z nich ma swoją własną, dosyć interesującą historię. Dexter Morgan to jest główny bohater jednego z najbardziej kultowych seriali ostatnich 2 dekad. Nawet jeżeli się nie urodziliście w czasach, kiedy Dextera się oglądało z tygodnia na tydzień, przy czym mówię Wam, to było naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Założę się, że większość z Was widziała co najmniej jeden sezon. Większość z Was wie też pewnie, jak się Dexter zakończył. Niestety troszkę się potykając o własne nogi, o brak kreatywności teamu scenarzystów, o zawiedzione oczekiwania bazy fanowskiej i problemy z tożsamością, które przyniosły światu jeden z najbardziej rozczarowujących współczesnych serialowych finałów, czyli po prostu Dexter został drwalem, ale to było oczywiście potem. Oryginalny Dexter 2006-2013. Kiedy w 2006 roku serial startował w amerykańskiej stacji Showtime, jako zresztą adaptacja poczytnej powieści autorstwa Jeffa Lindleya pod tytułem Darkly Dreaming Dexter, wydawał się naprawdę po prostu objawieniem, czymś, czego telewizja do tej pory nie widziała. Wiecie, historią seryjnego mordercy, seryjnych morderców na długo, na długo przed modą na true crime. Dexter był takim, powiedziałabym, dzieckiem epoki tak zwanych antybohaterów, kiedy to telewizja po prostu postanowiła zerwać z takimi idealnymi postaciami w serialach, stawiając na osobowości jakieś takie aspołeczne, na dziwaków, ekscentryków i innych udręczonych wrażliwców o trudnych charakterach.
Więc Dexter jako bohater miał towarzystwo choćby na przykład w osobach nieznośnego, narcystycznego doktora geniusza Gregory'ego House'a czy nihilistycznego dekadenta Hanka Moody'ego, ale tylko on dokonywał czynów, które kwalifikowałyby go raczej prosto na krzesło elektryczne. Mimo to ze swoim szerokim uśmiechem i makabryczno-sarkastycznymi monologami z offu stał się dosłownie idolem milionów widzów na całym świecie. Niektórzy nawet się z nim utożsamiali, deklarując, że też noszą w sobie mrocznego pasażera. No i niestety niektórzy faktycznie nosili, jak choćby filmowiec Mark Twitchell, który tak bardzo się utożsamił z fikcyjnym bohaterem, że aż uwierzył, że nim jest, dokonując prawdziwej zbrodni, która ostatecznie zaprowadziła go do więzienia. Takich naśladowców niestety było nieco więcej. Twórcy serialu chyba nie do końca się też liczyli z takimi następstwami jego popularności i to też chyba one po części sprawiły, że Dexter jako serial zaczął mieć pewne problemy. Jakby nie do końca wiedział, czym jest i czym być powinien. Jednocześnie czasy się też zmieniały, słuchajcie, podejście do tego, co pokazuje się w ogóle na ekranie, się zmieniało, nie wspominając o bohaterach, którzy owszem zaczęli być pokazywani jako mniej doskonali, bardziej zniuansowani, ale nikt już raczej dzisiaj nie wpadłby na pomysł robienia z mordercy bohatera masowej wyobraźni. Dlatego po serii nie najlepiej ocenianych sezonów i dosyć absurdalnych, przyznajmy to, decyzji fabularnych, Dexter został ostatecznie zakończony, zaliczając przy okazji jeden z, <clears throat> no niestety, najbardziej dziwacznych finałów w historii współczesnych seriali, skazując swojego głównego bohatera na, wiem, to będzie spoiler, ale chyba i tak wszyscy wiedzą, na banicję w zaspach na Alasce. Było to jednocześnie zakończenie bezpieczne, ponieważ zawsze można było wrócić do tego bohatera i go dosłownie odmrozić. Oczywiście po tym, jak już się wymyśli, co w ogóle dalej z nim robić. Dexter Nowa Krew 2021-22. I tak oto w 2021 roku Dexter powrócił z wygnania na jeden 10-odcinkowy sezon stworzony przez swojego oryginalnego showrunnera Clyde'a Phillipsa. I wyglądało to troszkę tak, jakby Phillips, który stworzył te absolutnie najlepsze sezony właśnie oryginalnego Dextera, z czwartym włącznie, tym z Trinity Killerem, wrócił do projektu, żeby dać mu takie nowe, dobre zakończenie, a przy okazji troszkę zmienić też chyba wydźwięk historii głównego bohatera, bo zamiast pokazywać go bezkrytycznie jako takiego sprytnego, wiecie, mordercę, ale jednak protagonistę, Dexter, Nowa Krew próbowało wymierzyć sprawiedliwość, wprowadzając też nową postać, czyli dorosłego już Harrisona Morgana, i właśnie na kontraście pomiędzy ojcem a synem budując główny moralny dylemat. Tyle, że Dextera spotkała też pod koniec tego serialu zasłużona i długo odwlekana kara.
A przynajmniej tak się nam wszystkim mogło wtedy wydawać. Dexter Grzech pierworodny 2024. To jednak był tylko początek kolejnych Dexterów, dwóch dla jasności i to dwóch, które musiały właściwie powstawać niemal równolegle, ponieważ miały właściwie ten sam punkt wyjścia. Dexter Grzech pierworodny wystartował w 2024 roku i okazał się być niemal komiksowo uproszczonym takim prequelem opowiadającym o młodych latach Dextera Morgana i jego siostry Debry, strasznie irytującej. Jako że Michaela C. Halla nijak się już nie dało odmłodzić, nie pomagało też, wiecie, ubieranie go w żadne fikuśne peruki, co kiedyś robiono, żeby odmłodzić Michaela C. Halla. Do głównej roli zatrudniono 30-letniego Patricka Gibsona, który co prawda no nie jest aż tak znowu uderzająco podobny do C. Halla, ale też całkiem fajnie wcielił się w bohatera. Showrunnerem serialu ponownie został Clyde Phillips, proponując widzom taką bardziej, powiedziałabym, odmłodzoną, lżejszą formułę, kolorową, pełną czarnego humoru i młodszych wersji bohaterów, których poznaliśmy w Dexterze z 2006 roku. Na IMDb serial ma wysoką notę 8,2 punkta na 10, na Rotten Tomatoes 70% pozytywów od krytyków i 78% od widzów. Na Metacritic troszkę słabiej, bo 50% od krytyków i 73, a właściwie 7,3 od widzów. Mimo to w ostatnim czasie podjęto decyzję o kasacji tego spin-offu, co może mieć związek z kolei z debiutem i sukcesem innego serialu z uniwersum Dextera, czyli Dexter Zmartwychwstanie. Dexter Zmartwychwstanie 2025. I tak dochodzimy w końcu do najnowszej odsłony Dextera, czyli Dexter Zmartwychwstanie, który dla mnie osobiście jest, uwaga, uwaga, najdoskonalszym wcieleniem Dextera chyba od początku w ogóle jego istnienia. Jakkolwiek głupio nie brzmiałaby w ogóle idea ożywienia bohatera, który, znowu spoiler, rzekomo zginął w drugim finale, jaki dla niego napisano. Okazuje się, że wyszło mu to naprawdę na dobre. Dexter dorósł, dojrzał i wreszcie zarówno jako bohater, jak i jako koncept serialu odnalazł swoją prawdziwą tożsamość. Przestał się bronić przed staniem się tym, czym my, widzowie, chcieliśmy, żeby był, jednocześnie zachowując na tyle dużo dystansu, żeby nie dało mu się zarzucić, że aspiruje do bycia realistycznym serialem o seryjnym mordercy i że promuje jakieś tam postawy.
Troszkę jakby do tej pory Dexter po prostu walczył sam ze sobą, ale teraz już nareszcie wie, jaki jest i czuje się z tym absolutnie komfortowo. W Zmartwychwstaniu Dexter mieszka już nie w Miami, już nie na Alasce, ale w Nowym Jorku, zmienił zawód i całkowicie zmienił otoczenie. Nawiązał też w pewnym sensie kontakt z synem, czyli właśnie z Harrisonem, którego dorosłą odsłonę poznaliśmy w Nowej Krwi. No i poznał nowych przyjaciół na czele z wpływowym miliarderem Leonem Praterem, w którego wcielił się zresztą fantastyczny w tym wydaniu Peter Dinklage. Nowa odsłona Dextera pełna jest też innych gwiazdorskich występów. Mamy Krysten Ritter, mamy Umę Thurman, Neila Patricka Harrisa i znanego choćby z fenomenalnej ostatnio roli w Smoke Ntare Gumem Baomwine. W tle przemykają również postaci z przeszłości Dextera, więc jest troszkę i współcześnie, i troszkę sentymentalnie, ale przede wszystkim jest świeżo i naprawdę angażująco. Zresztą nic dziwnego, że się podoba. Na Metacritic Zmartwychwstanie ma w tym momencie 86% pozytywów od widzów, na Rotten Tomatoes 95% pozytywnych recenzji od krytyków i 89% od widzów, na IMDb 9,2 punkta na 10 i naprawdę nie jest to przypadek. Zaczęliśmy ten odcinek od pytania, no to czas sobie wreszcie odpowiedzieć, który w takim razie Dexter jest naszym zdaniem najlepszy. Nie jest to naprawdę proste zadanie, chociaż dla mnie chyba łatwiej było wybrać te słabsze, niż wskazać numer 1. Według waszego instagramowego głosowania, a wybieraliście akurat spośród tych trzech wcześniejszych tytułów, na miejscu trzecim jest Dexter Nowa Krew, który zdobył zaledwie 3% głosów. Na miejscu drugim Dexter Grzech Pierworodny, który ma 5% głosów, a na miejscu pierwszym niezmiennie oryginalny Dexter z 2006 roku. Jak mówiłam, nasza lista będzie jednak troszkę inna, bo dla mnie osobiście najsłabszym ogniwem jest Dexter Grzech Pierworodny. Wiem, że jest to taka właśnie dosyć lekka, wręcz komediowa formuła, no ale jakoś nie mogę się, kurczę, do końca przekonać do tego bohatera. Doceniam casting, naprawdę, doceniam kreatywność, ale no jednak ląduje u mnie na miejscu czwartym, a o tym dlaczego to już opowiadałam w naszej recenzji, którą znajdziecie na kanale. Miejsce trzecie zajmuje ten serial, którym Clyde Phillips próbował naprawić błędy ostatnich sezonów oryginalnego Dextera, czyli Dexter Nowa Krew. Byłam autentycznie zaskoczona, że da się Dextera przenieść z Miami prosto w śniegi Alaski i opowiedzieć jego historię na nowo w mimo wszystko dosyć interesujący sposób. I chociaż w tym 10-odcinkowym serialu to on właściwie jest zwierzyną, a nie jest tym polującym, to daje tej produkcji mocne 4 gwiazdki, bo po prostu się to dobrze oglądało, o ile pamiętam. Również od strony realizacyjnej naprawdę ciekawie ten serial został nakręcony.
Miejsce drugie i tutaj jest to miejsce póki co bardzo zasłużone, dostaje najnowsza odsłona Dextera, czyli właśnie Zmartwychwstanie. Wiem, że na Instagramie nie było głosowania na ten tytuł, no bo on jeszcze oficjalnie w Polsce nie poleciał, ale zapewniam Was, że naprawdę nie będziecie rozczarowani. Przez chwilę się zastanawiałam nawet, właściwie oboje się zastanawialiśmy, czy nie dać tej produkcji aby miejsca pierwszego, no ale to wiecie, to był tylko jeden sezon, więc pierwsze miejsce powinno trafić do zasłużonego Dextera z 2006 roku. Przy czym jakbym mogła doprecyzować, to jest to wyróżnienie przede wszystkim za te pierwsze 4 sezony, zwłaszcza mistrzowski absolutnie sezon czwarty z 8 oraz za odmienienie dosłownie telewizji na zawsze. Dexter naprawdę był serialowym objawieniem i to właśnie dzięki niemu w ogóle mogły powstać te jego kolejne spin-offy. Król jest więc jeden, a Zmartwychwstanie będzie miało jeszcze okazję się wykazać, ponieważ dostało już kolejny sezon, więc kto wie, może nasza klasyfikacja za jakiś czas się całkowicie zmieni. Dajcie znać koniecznie, czy zgadzacie się z tą naszą listą. Piszcie, które Dextery są waszym zdaniem najlepsze i pamiętajcie, że premiera Dexter Zmartwychwstanie w SkyShowtime już 12 września i znajdziecie tam też wszystkie inne produkcje z uniwersum, które wciąż się świetnie oglądają, oglądają się miejscami jak szalone i jeżeli jeszcze którejś z wersji Dextera nie znacie, no to to jest fantastyczny moment, żeby nadrobić. Tyle jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Ja Wam serdecznie dziękuję. Jeśli się podobało, to koniecznie dajcie lajka, subujcie nas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.